Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami kolejne emocjonujące spotkanie w ramach Serie A. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Takim składem zagra dzisiaj Inter Mediolan. W bramce wystąpi Samir Handanović. Dalej w obronie Milan Škriniar wystąpi obok Stefana De Vreja. Nicolo Barella oraz Marcelo Brozovic zagrają na środku pomocy. W ataku natomiast ujrzymy Lautaro Martineza współpracującego z Edinem Dzeko. No to zaczęło się. Inter naciska, akcja dobrze się zapowiada. Nicolo Barella. Lautaro Martinez. Uwaga, mocny strzał! Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii.
Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka.
Ależ tu blisko teraz było otwarcia wyniku już na samym początku spotkania. Mielibyśmy gola, gdyby nie ta znakomita interwencja.
Inter jest w tym sezonie istnym postrachem ligi. Tylu trafień nie ma na koncie żadna inna drużyna.
Drużyna gości emanuje pewnością siebie pod przeciwną bramką, strzelając w tym roku gole część... Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. To może nam otworzyć wynik. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Con il numero venti Hakan Çalhanoğlu.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Ricordiamo che nel bar dello stadio sono presenti anche cibi vegetariani e vegani.
Teraz Brozović. Hakan Çalhanoğlu. Brozović. Podanie do Lautaro Martineza. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Ha segnato l'Inter con il numero ventitré Nicolò Barella.
No to mamy dwa do zera. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Teraz aż się prosi, by centrować. No i przecina tę centrę. Wybija.
Denzel Dumfries. Teraz Brozovic. Hakan Çalhanoğlu. Piłkę przyjął Edin Dzeko. Martinez! Gol dla Interu Mediolan, proszę Państwa. No, dopięli wreszcie swego Mediolańczycy.
Opłaciło się teraz zaatakować odważnie i spróbować. I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał.
Gol dell'Inter con il numero dieci Lautaro Martinez.
Brawo!
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. Milan Skriniar. Dzeko. De Vrij. Brozovic. Çalhanoğlu. Barella. Wymieniają piłkę między sobą. Dużo ruchu. Skriniar. De Vrij. Dzeko. Teraz Brozovic. Strzał, proszę Państwa! Ale od razu widać było, że bramkarz sobie z tym poradzi. Ładna obrona. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out.
Inter zdecydowanie dziś dominuje w kwestii posiadania piłki i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki, no i na bramki.
Nicolo Barella. Groźnie, Edin Dzeko. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Gol od słupka. W takiej sytuacji zawsze pojawia się pytanie, szczęście czy umiejętności? Bez tych drugich pierwsze zwykle nie pomaga.
Ha segnato l'Inter con il numero nove
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie.
Akcja skrzydłem Interu, mają tam trochę miejsca. Próbuje teraz szczęścia. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. I rzut rożny dla Interu. Teraz krótkie rozegranie. Dumfries. De Vrij. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze. Co za bramka!
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Gol dell'Inter con il numero sei Stefan De Vrij.
Powiększają przewagę pięć do zera. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Dobra centra w szesnastkę. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Edin Dzeko. Zagranie z powrotem do Edina Dzeko. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Gwizdek kończy pierwszą połowę spotkania, w którym na razie prowadzi Inter.
Inter che si gioca tre cambi in una volta sola.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Con il numero dieci Lautaro Martinez, con il numero nove Edin Dzeko e con il numero venti Hakan Çalhanoğlu. In campo con il numero sette Alexis Sanchez, con il numero otto Matias Vecino, con il numero ventidue Arturo Vidal.
Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Mocne, czyste wejście. Nicolo Barella. Perisic. Arturo Vidal. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Strzela teraz. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona.
Nie wrzucają, krótkie podanie. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Vidal rozpoczyna rozbieg. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Raz jeszcze spójrzmy na tę bramkę z rzutu karnego. Wysokiej klasy wykończenie, trzeba przyznać. Niby od niechcenia, a piłka pyk wpada po ziemi przy słupku. Klasa!
A więc pogrom sześć do zera. Dobre przerwanie akcji rywala. Barella. Teraz Brozović. Vecino. Podanie do Brozowicza. Ładnie rozgrywają tę akcję. Cierpliwie. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Teraz możemy obejrzeć pod różnymi kątami, jak doszło do strzału, a piłka wpada do bramki. Ależ to wyszło.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Gol dell'Inter con il numero Nicolò Barella.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Nic z tej akcji już nie będzie. Czy wykorzysta tę okazję? Jest czas, jest miejsce, można centrować. I udana interwencja. Milan Skriniar. Arturo Vidal. Vecino. Skriniar. Brozovic. Arturo Vidal. Ivan Perisic. De Vrij. Milan Skriniar. Vecino. De Vrij. Ivan Perisic. Brozovic. Nicolo Barella. De Vrij. Skriniar. Barella. Teraz Brozovic. Stefan De Vrij. Skriniar. Brozovic. Perisic. Teraz Brozovic. Dumfries. Barella. Teraz Brozovic. Bramkarz w opałach, ale ten strzał dla bramkarza na tym poziomie to bułka z masłem. Spokojna interwencja.
Co teraz zrobi? Zacentruje? Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Brozović. Ivan Perisic. To podanie powinno znaleźć partnera. I co, mili Państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Twarde wejście, ale skuteczne. Milan Skriniar. Arturo Vidal. Oto ostatni gwizdek, proszę Państwa. Gracze Interu schodzą z boiska w dobrych nastrojach.